Yo, z tej strony RodżerBombaXL w kolejnym odcinku z Keyboard Covers, e, którego poprzedni odcinek niestety nie obejrzało zbyt wiele osób, ale nie ma co się martwić. W końcu dla mojego kanału to są dopiero początki, więc y, trzeba rozwijać się powoli do przodu. Słuchajcie, nie nagrałem wczoraj e, odcinka e, z kilku przyczyn, e, ale wolę nie zdradzać ich, mm, więc nagrywam go dzisiaj, żeby to nadrobić. E, W dzisiejszym odcinku zagram, a właściwie postaram się zagrać e, najlepiej jak potrafię piosenkę Oh Yeah, e, również zespołu Big Time Rush, e, których piosenkę Paralyzed zagrałem w zeszłym tygodniu. E, Keyboard jest już przygotowany, odpowiedni dźwięk też już sobie przygotowałem, więc myślę, że, że powinno być w porządku. A jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go, żeby mój kanał się rozwijał. Przyczynicie się wtedy do tego, a tymczasem zaczynamy kolejny odcinek i już nastawiam kamerę na keyboarda, żeby chociaż jego fragment było widać, tak jak robię to zresztą e, zwykle i no po prostu przejdźmy do meritum.
Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie dużo łapek w górę, komentujcie i zostawcie dużo subskrypcji. A w następnym odcinku zagram coś dosyć specjalnego. Także przyszykujcie się na to. E, odcinek następny postaram się zrobić w sobotę, jeśli tym razem e, nie będzie żadnych komplikacji, bo niestety teraz wystąpiły. Mm, więc e, trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, że w sobotę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was.